G Z kropka P L.
W domu, w pracy, w samochodzie. Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Piotr Tolko, dzień dobry, witam. Dziś naszym gościem jest pan Łukasz Lendner, dyrektor oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Szczecinie. Witam, panie dyrektorze, w naszym studiu.
Witam, panie redaktorze, dzień dobry wszystkim radiosłuchaczom.
Wszystkiego dobrego w nowym roku, kolejnych inwestycji, kolejnych wydanych pieniędzy po to, żeby jeździło się lepiej. Zanim o tym, gdzie, kiedy będzie jeździło się lepiej, to właśnie sygnały od słuchaczy, droga S sześć, Nowogard, dlaczego jest ślisko, pytają słuchacze, panie dyrektorze. Jest zima, musi być zimno z pewnością.
Panie, panie redaktorze, faktycznie informujemy cały czas, że trzeba uważać na naszych drogach. W chwili obecnej warunki się poprawiają. Natomiast co, to jest, co jest niebezpiecznego w chwili obecnej, to jest to, że już tego śniegu, tej pokrywy śnieżnej nie ma. Czujemy się bezpiecznie. Natomiast są opady deszczu. Często jest tak, że ten deszcz jest marznący z uwagi na to, że przez wiele dni mróz spowodował to, że te warunki w chwili obecnej są złe. Natomiast Generalna Dyrekcja w całej Polsce, również u nas dzisiaj w nocy było osiemdziesiąt sześć wyjazdów sprzętu zimowego utrzymania dróg na całej naszej sieci, w tym na S sześć. Wysypaliśmy trzysta ton soli. Od początku okresu zimowego, czyli zaczęliśmy akcję zima już od pierwszego listopada, w sumie wysypaliśmy na nasze drogi czternaście tysięcy ton soli. Jest to bardzo dużo. W poprzednich latach te zimy były łagodniejsze i w całej okresie zimowym wysypywaliśmy osiemnaście dziewiętnaście tysięcy ton soli. To też prognozuję, że w tym roku będzie rekord tutaj naszych działań. Nasze służby w sumie wyjechały cztery tysiące razy, sto, tak, sto dziesięć tysięcy kilometrów przejechał nasz sprzęt.
Tu w Zachodniopomorskiem?
Tego sprzętu mamy sto trzynaście sztuk. Ten, ten sprzęt jest rozmieszczony przy naszych drogach ekspresowych. Szczególnie zwracamy uwagę na drogi ekspresowe, bo to są największe prędkości. Robimy odprawy z kierownikami rejonów, planujemy działania, wyjazdy profilaktyczne. W związku z tym naprawdę u nas w Zachodniopomorskim, jak na te warunki było mało zgłoszeń. Mamy całodobowy punkt informacji drogowej, gdzie można zawsze zadzwonić, podpytać dziewiętnaście sto jedenaście numer o to, gdzie i w jaki sposób jest przejezdność, gdzieś jakiś zator drogowy, czy warunki jakie są na drogach przed wyjazdem. Dbamy o naszą sieć i staramy się utrzymywać ją w jak najlepszym stanie.
Panie dyrektorze, niech pan zdradzi trochę kuchni. Jak planowane są wyjazdy przed nadejściem zimy, przed kolejnymi atakami zimy? Bo no, często słyszymy takie zdania, być może nie w naszym regionie, chociaż pewnie kierowcy mają swoje zdanie na ten temat, że zima zaskoczyła drogowców. Kiedy jest ten moment, kiedy musicie wyjechać? Kiedy słuchacie prognoz, patrzycie, macie swoje prognozy, macie swoje sygnały?
Panie redaktorze, mamy po pierwsze prognozy rządowe I M G W przesyła i alerty, powiadomienia do wszystkich instytucji, czy to są Wody Polskie, czy Generalna Dyrekcja, czy inne instytucje. Natomiast również mamy swoje stacje meteo rozmieszczone na naszej sieci drogowej z czujnikami temperatury. Mamy naszych wykonawców dyżurnych w obwodach i rejonach, którzy monitorują pogodę i, i teraz trzeba wyjechać przed, profilaktycznie, żeby posypać jezdnię przed.
Trzeba wyjechać przed mrozem, czy w czasie mrozu, panie dyrektorze?
Natomiast oczywiście, kiedy jest opad śniegu, ten śnieg, jak tutaj przysłowiowo za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, nie zniknie. Nie wiem, czy pan redaktor mieszka w domku jednorodzinnym?
No tak, a, tak, zgadza, zgadza się.
Ma pan chodnik przed domkiem? Jaki jest pana czas reakcji, jak napada śnieg?
No,
Bo, bo jest pan zobowiązany, tak jak Generalna Dyrekcja, utrzymać ekspresówkę, odśnieżyć ten chodnik. I pan dobrze wie, że wymaga to przynajmniej kilkunastu minut, jeżeli byśmy od razu się do pracy zadzieli czasu, dopóki nie doprowadzimy tego chodnika, stanu nawierzchni do takiego, że możemy sobie spokojnie przejść. I tak samo jest z drogami. Czas uprzątnięcia błota pośniegowego to jest do czterech godzin na drogach ekspresowych, natomiast monitoruję to bardzo mocno. Około godziny zajmuje nam doprowadzenie do jezdni czarna mokra, czyli jak napada pokrywa śnieżna.
to też zależy od warunków oczywiście.
Jest już y, sól na jezdni, koła muszą pomóc zadziałać w reakcji śniegu z solą. On, ten śnieg musi zacząć się topić. Następnie można rozpocząć płużenie. Nie można tego płużenia rozpocząć od razu, bo po prostu ta akcja no, nie będzie efektywna.
To krótko jeszcze, jakie prognozy, co przed nami? Na razie mamy małą odwilż krótkotrwałą, za chwilę być może kolejny atak zimy.
Tak jest, panie redaktorze, teraz mamy troszeczkę ten tydzień i początek przyszłego tygodnia już temperatury na plusie w ciągu dnia. E, oczywiście lokalnie przymrozki na minus mogą się trafić, natomiast w końcówce przyszłego tygodnia już front obejmie taki minusowy cały kraj i w związku z tym znowu możemy się spodziewać opadów śniegu i ujemnych temperatur. Dlatego zachowajmy ostrożność, dostosujmy jazdę do warunków na drodze. Jeżeli jest ślisko, musimy zwolnić. To nie jest tak, że na drodze ekspresowej w momencie, kiedy jest pokrywa śniegu, możemy jechać z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Tą prędkość naprawdę trzeba ograniczyć minimum do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę i zobaczycie wtedy Państwo, jak bezpiecznie będziemy podróżować po naszych drogach.
Krótkie podsumowanie, panie dyrektorze, dwa tysiące dwudziestego piątego roku. osiemdziesiąt trzy kilometry nowych dróg oddano w, na Pomorzu Zachodnim.
Tak, na pewno cieszy ostatni odcinek S trzy do Świnoujścia, bo to był ostatni fragment drogi, trzydzieści trzy kilometry ekspresowe S trzy, które połączyło Świnoujście z Lubawką. Mamy już drogę ekspresową, możemy podróżować ekspresowo przez cały nasz kraj od północy na południe. Czesi, Czesi również budują swój odcinek, aby połączyć Lubawkę z siecią dróg ekspresowych w Czechach.
Czyli do Czech kiedy?
Czesi, tak jak deklarują, a mają fajny monitoring, jest dużo informacji w mediach, planują za dwa lata oddać swój fragment, w związku z tym jest szansa, że za dwa, trzy lata do Pragi naprawdę pojedziemy tutaj ze Szczecina ekspresowo.
Tu już jedziemy, jeśli chodzi o Troszyn, to był ten ostatni fragment Troszyn, Świnoujście.
Tak.
Dla kierowców już właściwie nic się nie zmieni, już kierowcy mogą swobodnie jechać. Prace tam jeszcze trwają dodatkowo.
Tak, jeszcze wykonawcy mają prace zaległe przy mopie, przy obwodzie utrzymania drogowego, e, czy w drogach wspomagających. Te prace będą już realizowane w ramach prac zaległych na kontrakcie, na wszystkich kontraktach tak realizujemy. I podobnie jest na drodze S sześć między Koszalinem i Słupskiem. I też bardzo fajnie, że się udało ten odcinek oddać tuż przed tymi dużymi opadami śniegu. Kierowcy mogą już korzystać z tej drogi ekspresowej, a w przyszłym roku, takie mamy informacje tutaj z oddziału w Gdańsku, pojedziemy ekspresowo ze Szczecina do Gdańska.
Tam, <clears throat> jeśli chodzi o S sześć, przepraszam, trzeba uważać, bo ktoś z, ze słuchaczy jadąc w kierunku Gdańska właśnie zwrócił uwagę na niedokładne oznaczenie, które na przykład kieruje na jedną ze stacji benzynowych. Ja wiem, że to już nie teren pana działania, ale generalnie no, trzeba zwracać uwagę. To po pierwsze, a z drugiej strony widać, że nie zawsze to oznaczenie jest tak czytelne dla kierowców.
Panie redaktorze, szanowni państwo, jeżeli nawet jeszcze są takie elementy oznakowania, to pewno dotyczą one fragmentu pierwszego odcinka od Koszalina do Sławna. Na tym odcinku wykonawca mocno walczył z czasem, praktycznie w piątek uzyskaliśmy pozwolenie na użytkowanie. Wszystkie roboty jeszcze tam nie są wykończone, również drogi poprzeczne wspomagające. W związku z tym stan tego oznakowania, które gdzieś jeszcze pojawia się tam jako te około budowlane, będzie zmieniony na pewno na wiosnę jako ten układ docelowy.
Zachodnia obwodnica Szczecina, panie dyrektorze, krótko jeszcze w części antenowej. Na jakim etapie jesteśmy?
W tym półroczu planujemy podpisać umowy, ale zanim podpiszemy umowy, musimy również, tak, na wykonanie.
Już na wykonanie?
Uzyskaliśmy w tamtym roku decyzję Z R I T, ogłosiliśmy postępowania przetargowe, mamy oferentów, wybraliśmy najkorzystniejsze oferty jako Generalna Dyrekcja, ale przysługuje wykonawcom startującym w postępowaniu również odwołania od wyboru i takie odwołania wpłynęły i teraz przy Krajowej Izbie Odwoławczej toczy się postępowanie. Były już dwie rozprawy, trzecia zaplanowana jest na trzeciego lutego tego roku, czyli za dwa, trzy tygodnie. Po tej rozprawie zapadnie wyrok. Albo wybór będzie utrzymany, natomiast K I O może też narzucić na nas jakiś obowiązek dodatkowego sprawdzenia czegoś, co udowodnią inni wykonawcy w postępowaniu.
Czy może to zburzyć harmonogram?
Oczywiście my nie tyle co zburzyć, tylko może przesu- przesuwany być termin podpisania umowy w harmonogramie, bo musimy dostać wyrok pisemny i wtedy możemy podejmować działania.
Natomiast co do jednego od, z odcinków drogi ekspresowej S sześć, bo takie będzie miała oznaczenie drogi zachodnie obejście Szczecina, w dniu jutrzejszym pan minister Dariusz Klimczak przyjeżdża do Szczecina i z panem ministrem Arkadiuszem Marchewką będą mieli bardzo dobre informacje dla mieszkańców Szczecina odnośnie jednego odcinka, na który już mamy praktycznie ukończone wszystkie procedury i wszystkie dokumenty, ale to jutro zapraszamy na briefing prasowy ministra na godzinę jedenastą i wszyscy państwo się dowiedzą.
A coś pan zdradzi? Jakie to dobre informacje?
No, dobre informacje odnośnie zachodniego obejścia, że dalsze prace będą mogły pójść dalej. W związku z tym na pewno jutro to będzie ważna informacja dla kierowców na odcinku Kołbaskowo-Dołuje.
Widzę, że więcej nie wycisnę z pana, jeśli chodzi o te dobre informacje od pana ministra. Łukasz Lendner, dyrektor Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad Oddział w Szczecinie jest naszym gościem. Tyle w części radiowej. Pozostajemy w naszych mediach społecznościowych na radio szczecin kropka p l i na naszym radiowym Facebooku. Panie dyrektorze, jeśli chodzi o takie, taką małą łyżeczkę dziegciu, pamiętamy pewne, jakby to powiedzieć, nie, przejawy niezadowolenia, jeśli chodzi o przebieg zachodniej obwodnicy Szczecina, szczególnie nawet przejeżdżając przez wieś Będargowo, zauważyć można było chyba nadal te plakaty takie wiszą, takie banery, za blisko obwodnica nie chcemy, sprzeciwiamy się, protestujemy.
Panie redaktorze, ja powiem tylko tyle.
Można coś z tym zrobić?
Ta obwodnica planowana jest już od kilkunastu lat. Przypomnę tylko, że decyzja środowiskowa i o właśnie, i chyba był w tym problem, bo prace już były mocno zaawansowane, bo decyzja środowiskowa była uzyskana przez marszałka województwa.
Ale chyba nikt do końca nie wierzył, że ona będzie.
My przejęliśmy tą decyzję środowiskową. W związku z tym już poruszaliśmy się w korytarzu, który był wybrany, nienaruszalny, bo decyzja w siedemnastym roku była ostateczna i mieliśmy tylko doprojektować projekt budowlany i wykonawczy. W związku z tym wszystkie konsultacje społeczne były przeprowadzane i te lokalizacje, które są w chwili obecnej wskazywane, są najbardziej optymalne pod względem technicznym, ekonomicznym i środowiskowym. Jeżeli gdzieś w okolicach będą występowały przekroczenia hałasu, będą powstawały i powstają w ramach tej obwodnicy ekrany akustyczne, a nie ujmując.
Bo tu prawdopodobnie chodzi o pewne inwestycje, które należy zrobić, żeby wyciszyć troszeczkę ewentualny hałas, tak?
Dokładnie. I takie działania są podejmowane w ramach raportu. Wiemy, gdzie była również przeprowadzona ponowna ocena oddziaływania na środowisko na etapie projektowania przy uzyskiwaniu decyzji z R I T w ubiegłym roku. Również na modelach już z projektu budowlanego zostały przeprowadzone analizy akustyczne, które wskazują dokładnie, gdzie mają być ekrany, aby tych udogodnień, nieudogodnień było jak najmniej. Natomiast warto też zaznaczyć, że ciężko i coraz im byśmy nie wybudowali tej obwodnicy jeszcze dłużej, ciężko by było już wpasować, bo naprawdę zabudowa, czy w okolicach miejscowości Dołuje, czy mówimy Bednargowo, czy Kołbaskowo, czy dalej w kierunku Tanowa, Polic, ten zabudowa domów jednorodzinnych naprawdę bardzo szybko postępuje i ciężko by było już wpasować tą obwodnicę. Ona naprawdę będzie służyć tym mieszkańcom, będzie to dogodny dojazd, bezpieczny do ich domów. Natomiast no niestety hałas jako nowej drogi pojawi się, tak, i natomiast
No te warunki funkcjonowania mieszkańców trochę się zmienią po prostu.
no na pewno się zmienią. Na korzyść w funkcjonowaniu, na niekorzyść być może związany z tym, że jednak gdzieś ten ruch i hałas z tego powodu będzie odczuwalny.
Trwa wykup nieruchomości również, czytałem gdzieś.
Tak, oczywiście
Jak to wygląda? To są korzystne warunki dla tych, którzy mają grunt, gdzie będzie przebywał?
bardzo korzystne warunki, panie redaktorze, w momencie, kiedy pan wojewoda podpisuje decyzję Z R I T, my się stajemy automatycznie, bo ma ta decyzja rygor, właścicielem nieruchomości i właściciele na przykład gruntu rolnego w momencie podpisania decyzji Z R I T mają wykupywany nie grunt rolny, ale grunt inwestycyjny. Wiemy, jaka to jest różnica, w związku z tym tak się dzieje w całym kraju. Na pewno to jest z korzyścią dla tych osób, które po-, posiadały ten grunt i przekazały pod budowę drogi. Natomiast też ważna informacja, bo nie wszyscy być może wiedzą, że grunty Skarbu Państwa, czyli grunty lasów, KOWR-u i innych instytucji przechodzą z automatu na własność Generalnej Dyrekcji bez, bez, bezkosztownie.
To teraz pytanie od słuchacza na naszym radiowym Facebooku. Czy Szczecińska Generalna Dyrekcja myśli o przebudowie węzła Klucz na zjeździe od Kijewa w kierunku Gorzowa? Do dwóch pasów obecny powoduje stan w sezonie ogromne korki. Tak samo jest w stronę Gorzowa.
Tak, odpowiadając, odpowiadając panie redaktorze tutaj na pytanie, odpowiadam tak, już od dwóch lat pracujemy nad tym, trzech lat nad tym tematem, od momentu, kiedy pojawiły się te większe utrudnienia i zatory.
Od Gorzowa nad morze, tak.
Wiemy, że obok węzła Klucz jest jeszcze gorszy węzeł Radziszewo. Nie wiem, czy pan redaktor wie, że tam nie ma pasa włączenia, wyłączenia, bardzo niebezpieczne miejsce, spowolnienie na autostradzie do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Kiedy chcemy zjechać w stronę Gryfina.
Gryfina, tak, albo wyjechać z Gryfina w kierunku na przykład na Gorzów.
Hmm? Dokładnie. Dokładnie. Ten zjazd pojawia się nagle.
I właśnie, i ten węzeł kompletnie nie jest dostosowany do nowych tutaj warunków technicznych. Jest to budowla z lat trzydziestych ubiegłego wieku, w związku z tym tak jest, ale Obwodnica Gryfina, którą oddaliśmy dwa lata temu, swój ciąg ma mieć dalszy, tak zwany drugi etap.
Zabytek.
Od Gryf- obwodnicy Gryfina do autostrady A sześć powstaje połączenie, projekt, który również zakładał przebudowę węzła Radziszewo. I w momencie, kiedy projektowaliśmy to zadanie, czyli odcinek Gryfino-Radziszewo, uwzględniliśmy również w naszych decyzjach środowiskowych zmiany na węźle Klucz. Natomiast powstała bardzo wielka inwestycja, czyli węzeł zintegrowany Radziszewo-Klucz z dojazdem do Gryfina i mamy naprawdę bardzo dużą inwestycję, w ramach której jesteśmy w chwili obecnej na etapie uzyskiwania decyzji środowiskowych, robimy dokumentację techniczną i w tym
Zmiany w tamtym miejscu, panie dyrektorze, kiedy ewentualnie?
I w tym roku planujemy zakończyć dokumentację. Oczywiście przyszłość tej inwestycji będzie zależała od przyznania finansowania, bo ta inwestycja to będzie inwestycja kilkuset milionowa.
Pytanie, wróćmy do zachodniej obwodnicy Szczecina. Pamiętam taką konieczność leżącą po stronie samorządów gmin wybudowania dojazdów do przyszłych węzłów. Jak to wygląda, na jakim etapie jesteśmy? To chodzi o gminę Kołbaskowo, Dobra i Police.
I tutaj i Szczecin.
I Szczecin.
I Szczecin. I tutaj też bardzo wielkie podziękowania dla wszystkich samorządów. Bardzo tutaj mocno samorządy wzięły się do pracy i praktycznie wywiązują się ze swoich zobowiązań. Najlepiej idzie gminie Kołbaskowo. Tutaj dojazd już można dostrzec, bo praktycznie jest w dziewięćdziesięciu procentach ukończony do węzła Bednargowo. W przyszłości będzie się ten węzeł nazywał węzeł Gumieńce, bo właśnie ten dojazd jest na Gumieńce. To jest nowy dojazd e, przygotowany przez panią wójt Szwarc. Gmina Dobra również do węzła Dobra szykuje połączenie i ma dokumentację. Wspólnie z miastem Szczecin gmina Dobra szuka finansowania, żeby węzeł Dobrą połączyć do układu komunikacyjnego przy Netto Arenie, bo tam ma się zacząć przez poligon wyjazd na węzeł Dobra. Gmina Police prowadziła projekt. Tutaj nowy pan burmistrz dużo problemów napotkał w realizacji tego zadania. Miały być dwie jezdnie. Niestety poprzednicy tak skonstruowali umowę i zadanie, że na chwilę obecną możliwość jest realizacji tylko jednej jezdni, w związku z tym będziemy mieli taką sytuację. Zjedziemy na węźle Police z zachodniego obejścia Szczecina, będą dwie jezdnie, dojedziemy do drogi wojewódzkiej, na rondzie będziemy mieli jedną jezdnię, dojedziemy do trasy północnej za Przęsocin i prezydent tutaj Szczecina buduje już dwie jezdnie, w związku z tym kibicujemy, żeby również burmistrzowi Polic udało się dobudować tą drugą jezdnię.
Police. Mhm. Bo jeśli nie, to będzie wąskie gardło i korki.
Będzie wąskie gardło i nie będzie ten układ taki funkcjonalny, ale połączenie będzie. To też jest ważne, że się dzieje, tak? I się już, już trwa budowa. Ale jeszcze jedna ważna rzecz, również w ramach tutaj współpracy z miastem Szczecin budujemy przecież obwodnicę Mierzyna, dwujezdniową po dwa pasy ruchu i tutaj wielkie podziękowania dla pana prezydenta, przychylności, że wspólnie z generalną, bo to zadanie, część tego zadania przychodzi w granicach miasta, część poza miastem i również na tym zadaniu planujemy w ciągu dwóch, trzech tygodni wybrać wykonawcę do realizacji tego zadania i skończyć łącznie z zachodnim obejściem Szczecina.
Czyli tam ten rejon Centrum Handlowego Ster i dalej, tak, przebieg.
Tak jest, nadołuje i włączenie się do zachodniego obejścia.
Mhm. I też blisko osiedli ludzkich w przyszłości.
No być może niestety, ale wydaje mi się, że każdy, kto stoi w zatorach na Mierzynie, doceni przepustowość tej nowej drogi.
To jeszcze o inwestycje w Szczecinie chcę zapytać o te wąskie gardła. Znalazłem gdzieś, przygotowując się do rozmowy z panem, węzeł, konieczność przebudowy węzeł Kijewo. No właśnie, węzeł Klucz, węzeł Kijewo.
Węzeł Kijewo chyba jest największym problemem obecnie w Szczecinie. Widzimy mieszkańcy, którzy wyjeżdżają w stronę Stargardu, Świnoujścia, ale szczególnie mnie niepokoi i tutaj zwracamy uwagę i również komendant policji, policja również zwraca uwagę dla miasta, że tutaj na skrzyżowaniu Kurzej Niedźwiedziej przy wlocie są, jest sygnalizacja świetlna, która dławi ruch, szczególnie w godzinach szczytu osoby powracające, jadące z kierunku Świnoujścia, często muszą stać w zatorze na autostradzie.
Na zjeździe? Właśnie.
To jest bardzo niebezpieczne w momencie, kiedy wiemy, że tym wolnym pasem poruszają się ciężarówki, a mieliśmy takie zdarzenia, nie daj Boże, żeby coś się złego zadziało. W związku z tym trzeba natychmiast tą przepustowość zwiększyć. Rozmawialiśmy już kilkukrotnie z miastem. Wszystko, co się dało wycisnąć z sygnalizacji świetlnej, jest zrobione. Układ docelowy powinien być jeden. Powinno to być skrzyżowanie dwupoziomowe. Miasto miało kiedyś w planach takie rozwiązanie, teraz powinno do niego jak najszybciej powrócić. Prezydent powinien zaprojektować skrzyżowanie dwupoziomowe, a do czasu, kiedy ono nie będzie wykonane, jest rozwiązanie alternatywne zrobienia dodatkowego, dodatkowego lewoskrętu na tym skrzyżowaniu i przepuszczenia trzech pasów ruchu na, wprost na sygnalizacji na Szczecin. Rozmawialiśmy w tym zakresie z panem prezydentem, liczymy na to, że w tym roku już się rozstrzygnie, bo w momencie, kiedy my doprowadzimy za dwa lata już drogę ekspresową S dziesięć od Piły do Szczecina, bo prace ruszają, już mamy dwie decyzje z L I T od Stargardu do Suchania i do Recza. Za chwilę będziemy mieli kolejne decyzje. Za dwa lata pojedziemy drogą ekspresową, to jeszcze spotęguje ten zator, bo ruch z drogi ekspresowej już nie będzie miał tego dławienia na Płoni, na światłach na Płoni. W związku z tym możemy się spodziewać, że ten zator w kierunku Świnoujścia i Stargardu będzie jeszcze większy.
Czyli Kijewo, taki bardzo...
Kijewo jest priorytetem priorytetów, ale dla miasta Szczecin. I tutaj apel do prezydenta, żeby się pochylił nad tym tematem.
Panie prezydencie, <clears throat> proszę wziąć to sobie do serca. Krótko jeszcze o regionie, właśnie wspomniał pan już o S dziesięć, co się dzieje na S dziesięć, kiedy do Warszawy polecimy?
A do Warszawy też tutaj bardzo dobre informacje ostatnio padły z Warszawy.
Trzy godziny?
Zostały już wybrane warianty od autostrady A jeden do drogi ekspresowej S siedem, bo to jest najmniej zaawansowany fragment.
Już w okolicach Bydgoszczy toczą się prace budowlane. My ruszamy z robotą do Piły. Na odcinku od Piły do Bydgoszczy również tutaj oddziały w Poznaniu i w Bydgoszczy są bardzo zaawansowane, będą rozstrzygane już w tym roku przetargi. W związku z tym do autostrady A jeden myślę, że to będzie około, jest możliwe w ciągu trzech lat, jeżeli te przetargi pójdą.
Dwa lata, panie dyrektorze?
Od autostrady A jeden do S siedem, czyli ten docelowy układ drogi S dziesięć, myślę, że to jest rok trzydziesty drugi, trzydziesty trzeci, kiedy pojedziemy do Warszawy drogą ekspresową. Natomiast najważniejszy jest fragment do drogi S jedenaście i do A jeden, bo już pozwoli mieszkańcom tutaj Szczecina wybrać alternatywny przejazd nawet do Poznania, czy ewentualnie pod Łódź inną trasą alternatywną niż autostrada A dwa.
Obwodnice jeszcze króciutko w ramach stu obwodnic Złocieniec, Bobolice, ale także Stargard.
Tak jest. Niewielkie fragmenty tych obwodnic budujemy, bo to są często obwodnice pięcio-sześciokilometrowe. Obwodnica Złocieńca jest troszkę dłuższa. Na drodze krajowej numer dwadzieścia oddaliśmy w tym roku również obwodnicę Szczecinka i wszyscy się dziwili, jak to jest. Obwodnicę Szczecinka oddaliście już w dziewiętnastym roku, jeszcze raz oddajecie. Był to łącznik, fragment pozwalający wyprowadzić ruch tranzytowy z miejscowości całkowicie. Nie ma ruchu tranzytowego z dróg krajowych w Szczecinku. To samo planujemy zrobić w Stargardzie i też dobra informacja, pan wojewoda wydał decyzję Z R I T, która umożliwia rozpoczęcie prac już teraz na wiosnę tego roku. Wykonawca nie chce czekać do zakończenia okresu zimowego, bo na budowach między piętnastego grudnia a piętnastego marca mamy tak zwany okres zimowy. Wykonawcy mogą pracować, ale nie muszą. Żeby nie było dyskusji, że zima w zimie nie można prowadzić robót, mają to wyłączone, ale wielu wykonawców i tutaj również firma Strabag deklaruje, że rozpocznie pracę przy kolizjach z gazem, z energetyką, ale również prace przygotowawcze przy obiektach mostowych. Na wiosnę na pewno droga ekspresowa S dziesięć i dwadzieścia, to są dobre informacje dla mieszkańców Stargardu. Będzie pełny, kompleksowy ring umożliwiający wyprowadzenie ruchu tranzytowego ze Stargardu, a prezydent szykuje również obwodnicę.
Wiosna dwadzieścia sześć?
Myślę, że panie redaktorze, to dwa lata jest do realizacji takiego zadania. To raczej nie będzie dwudziesty szósty rok, bo w rok się nie da wybudować takiej inwestycji, ale w dwudziestym siódmym roku pojedziemy D K dwadzieścia, a w dwudziestym ósmym S dziesięć.
Łukasz Lendner, trzymamy kciuki oczywiście, panie dyrektorze, za to, żeby się jeździło lepiej, coraz lepiej po naszym pięknym regionie. Łukasz Lendner, dyrektor oddziału szczecińskiego Generalnej Dyrekcji, Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, był naszym gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Piotr Tolko, spokojnego dnia.